Lubię być w ciągłym ruchu, więc moje soczewki kontaktowe muszą dotrzymywać mi kroku. Soczewki Dailies Total One z unikalną technologią gradientu uwodnienia to komfort przez szesnaście godzin. Nie czuję ich na oczach.
Dailies Total One. Wejdź na zakontaktowani kropka p l i odbierz darmowe soczewki na próbę.
E, Klimek, udało się naładować baterię na ten męczący turniej podczas świąt?
Udało się naładować baterię, udało się przede wszystkim spokojnie potrenować. Dzisiaj te dwa pierwsze treningowe były takie, takie średnie, tej pozycji nie mogłem sobie znaleźć, co, co w Zakopanem na, ty, na treningach, ale w, kwali-, w kwalifikacjach szybko odnalazłem fajną pozycję i, i poszło. I te, widać, że te treningi dużo mi dały i, i oby tak dalej.
Jak scharakteryzujesz ten obiekt?
No, skocznia jak skocznia, no. Najazd, spad i...
E, turniej Czterech Skoczni. Czy to hasło wyzwala w tobie jakieś dodatkowe emocje niż pozostałe zawody Pucharu Świata?
Znaczy to jest, yy, to są specyfi-, specyficzne konkursy. Yy, najlepiej byłoby, żeby w kwalifikacjach najlepiej bardzo dobrze skakać, bo wtedy yy, na konkurs skacze się z słabszym zawodnikiem. No trochę takie, trochę to takie dziwne, ale, ale, ale jakoś yy, yy, lubię, lubię skakać w turnieju czterech skoczni.
Więc jak przekonałbyś kibiców e, i czytelników, aby zostali z wami tutaj na przełomie roku i oglądali was?
Zostańcie z nami. <laughs>
Dobra, dzięki, Klimek.
Dzięki.